Moving your body, come on, feel the beat. Let it get stronger. Come on, dance with me. Get up, I want out to win you. I'm lucky feeling right. I can't stop, won't stop, 'cause I'm feeling good. It's alright. Alright.
Kasia Urbańska, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku programu Okiem Byłej Frankowiczki, a ze mną główny ekspert społeczności Życia Bez Kredytu, znany Wam doskonale Kamil Chwiedosik. Cześć Kamil.
Cześć, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzisiaj porozmawiamy o sukcesach. Dzisiaj nie będziemy Was straszyć, dzisiaj powiemy o tych najlepszych i najważniejszych wydarzeniach dla frankowiczów, czyli o prawomocnych wyrokach, bo prawomocnych członków społeczności Życia Bez Kredytu cały czas przybywa, prawda? Z dnia na dzień kolejny prawomocny wyrok.
Przybywa jak najbardziej. Zresztą nigdy nie straszymy, raczej staramy się informować nawet o tych złych stronach tego, co się wiąże z postępowaniem sądowym. Oczywiście mam tu na myśli tą propagandę banków. Natomiast wracając już do tego głównego wątku, to oczywiście tak, oczywiście w ostatnich tygodniach, a w szczególności w ostatnich dniach tych po świętach mamy ogromną ilość prawomocnych wyroków, które, no jak wiadomo, podlegają następnie egzekucji.
Mhm.
Znowu ta egzekucja i też, no, mówiąc wprost, są to miłe już czynności, natomiast ona również zabiera czas. Ktoś by się zapytał dlaczego. Dlatego, że kiedyś było tak, że tych spraw prawomocnych nie było tak dużo i w związku z tym, a może przede wszystkim dlatego, no te postępowania egzekucyjne, czyli odzyskanie pieniędzy, czy to poprzez komornika, bo tutaj przypomnijmy, że akurat jeżeli chodzi o bank Paribas, no to tutaj w przypadku Paribas mamy zawsze egzekucję komorniczą.
Tak.
Natomiast w przypadku innych banków, co też jest moim zdaniem dosyć istotne, banki spłacają w różnych terminach. Niektóre banki od razu, na przykład mieliśmy tutaj niedawno, wczoraj wyrok, gdzie bank natychmiast poprosił o numery kont.
Mhm.
Znowu w innych bankach te numery kont są jakby od nas proszone dopiero po jakimś kilku, kilku ładnych tygodniach. Oczywiście w międzyczasie już istnieje ten jakby start tej całej egzekucji wyroku. Natomiast no, generalnie de facto to, co moim zdaniem jest chyba najważniejsze dla klientów, to te pieniądze w okolicach miesiąca w taki czy inny sposób wpływają.
Mhm.
No jak one...
No właśnie, bo do niedawna się mówiło jeszcze, że okej, niby frankowicze wygrywają, ale takich, którzy faktycznie wygrali, to ze świecą szukać.
Mhm.
Tymczasem okazuje się, że tych wyroków przybywa tyle, że też kancelarie, które współpracują ze społecznością, też muszą
Mhm. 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 Mhm.
powziąć nowe środki, żeby sprostać właśnie tym prawomocnym wyrokom.
Tak. Tak, no przede wszystkim najważniejsze w tej egzekucji jest to, żeby doprowadzić do zwrotu pieniędzy, tak? To jest jakby to, co się dzieje od razu i to jest tak jakby ta wartość materialna, która no, skądinąd też bardzo interesuje wszystkich frankowiczów, którzy już po tym prawomocnym wyroku chcą po prostu mieć skonsumowane to, co wygrali.
Mhm.
I tak jak powiedziałem, około miesiąc czasu trwa odzyskanie tych pieniędzy i tutaj zaczynają się czasami śmieszne historie, bowiem o ile bank zapłaci mniej, na przykład źle policzy odsetki, no to oczywiście trzeba tutaj...
Bank źle policzy odsetki, wiesz co, to się w drugą stronę nigdy nie dzieje.
<laughs> No właśnie, jeżeli chodzi o złe policzenie odsetek, to faktycznie raczej liczy mniej, ale zdarza się, i tutaj ciekawa historia, że to już niejednokrotnie bank zwrócił więcej pieniędzy jako roszczenia głównego. I oczywiście również biorąc pod uwagę wezwanie o zapłatę kwot, jeżeli ktoś nie miał zabezpieczenia roszczenia od czasu złożenia pozwu do czasu prawomocnego wyroku, ci, którzy dalej spłacali ten kredyt, nie każdy spłacał, ale ci, którzy spłacali również, wzywamy do zwrotu tych pieniędzy.
Mhm.
No i też tutaj jest różnie, niektóre banki oddają te pieniądze od razu, niektóre nie chcą tego zrobić, nie wiadomo dlaczego, a my, korzystając z powagi rzeczy osądzonej, możemy już przeprowadzić egzekucję już nie w sposób taki sam jak pierwotnie, czyli żeby sąd znowu zbadał, czy ta umowa jest ważna, tylko korzystając z powagi rzeczy osądzonej, właśnie odzyskanie tych pieniędzy, które należą się wskutek nieważności, bo to jest ta sama podstawa prawna, czyli artykuł 405 z artykułem 410.
Tak. Mhm.
Innymi słowy, czasami banki zwracają od razu te pieniądze, czasami trzeba niestety jeszcze sporo poczekać. I tutaj oczywiście też musimy się tym zająć. I to, co powiedziałeś, to jest słusznie, że w związku z tym, że tych wyroków jest coraz więcej, no to musieliśmy założyć oddzielny, odrębny dział, który się tym zajmuje, dlatego że weryfikację, wyliczanie, wzywanie, czy też przygotowanie dokumentów dla członków naszej społeczności, aby na przykład wykreślić bank z hipoteki, jest też mnóstwo.
Mhm.
No tutaj też przy wykreśleniu jest dużo pytań, a te drogi są w zasadzie dwie. Pierwszą podstawową drogą jest wykreślenie banku na podstawie wydania przez bank tak zwanego listu mazalnego. List mazalny to jest zgoda banku na wykreślenie z hipoteki.
Mhm.
No tutaj akurat zdarza się tak, że dosyć często banki nie wydają takiego listu mazalnego. Trudno powiedzieć dlaczego, ale to nie stanowi żadnego problemu, bowiem w naszych wyrokach w sentencji mamy stwierdzenie, inaczej mówiąc ustalenie nieważności umowy na podstawie artykułu 189 KPC, co prowadzi, że już takim wyrokiem opatrzonym klauzulą wykonalności możemy oczywiście doprowadzić do wykreślenia banku z hipoteki w zasadzie tą samą drogą, czyli tutaj też sąd.
Tak było w moim przypadku.
No właśnie, tutaj u Ciebie nie było listu mazalnego, wobec tego wykreśliliśmy bank w taki sposób, że skorzystaliśmy z mocy tego wyroku.
No i generalnie podsumowując te wszystkie aspekty, musieliśmy wydzielić specjalny zespół, który zajmuje się sprawną weryfikacją tego, później też kontrolowaniem, co się dzieje w księgach wieczystych, bo na przykład w Warszawie samo wykreślenie od momentu złożenia już w imieniu frankowicza takiego wniosku może trwać nawet rok.
Mhm.
Też trzeba tam...
Też tak było w moim przypadku.
Tak, dokładnie. No tutaj wiadomo, że też tej sprawy nie da się za bardzo przyspieszyć, ale przynajmniej trzeba kontrolować, czy z jakichś powodów księgi wieczyste, czyli sąd wieczystoksięgowy nie zauważył jakichś, nie wiem, jakichś niuansów, które mogłyby w ogóle przekreślić możliwość tego skutku, którym jest wykreślenie banku z hipoteki, przy czym no, na chwilę obecną raczej nie spodziewam, w zasadzie tylko raz i to nie z Warszawy, tylko bodaj z Bielska Białej taka sytuacja raz miała miejsce, że sąd wezwał do uzupełnienia czegoś. Wiadomo, co sąd to też zwyczaj, natomiast no, w tej chwili z uwagi na to, że nieruchomości klientów, które mamy już prawomocne wyroki, w zasadzie znajdują się w całej Polsce, no to mamy też doświadczenie w innych sądach.
No tak.
Plus jest taki, że poza Warszawą wykreślenie banku z hipoteki trwa o wiele, wiele krócej, no nawet zdarza się, że po 3 miesiącach, teraz pamiętam gdzieś tam na zachodzie w jednym z mniejszych sądów właśnie to po 3 miesiącach nastąpiło.
Mhm.
Także no, sam fakt tego, że już doszliśmy do takiego momentu, że musimy tworzyć odpowiedni tak, Departament Sukcesu, no to nazwę trzeba tak, przemyśleć i może nazwiemy ten dział Departamentem Sukcesu, bo faktycznie to już jest egzekucja tego sukcesu, a w związku z tym, że klienci no, bardzo często pytają, jak to jest później, co jest z tymi kwotami, no i tak po każdym z takich wyroków, póki emocje opadną, to jeszcze trzeba kilkakrotnie powtórzyć, jaki jest skutek tego wyroku, bo pamiętajmy, zresztą też doskonale zdajesz sobie sprawę, że w wyroku prawomocnym, czyli w tym wyroku apelacyjnym nigdy nie jest napisane, jakby tekst, nie ma tekstu jednolitego tego wyroku, jest tylko albo oddala apelację, albo w części, albo w całości i wtedy trzeba połączyć te dwa wyroki.
Departament sukcesu. Mhm.
To też dla osób, które tym się na co dzień nie zajmują, jest też jakimś tam aspektem, więc my zawsze i tak spotykamy się, tłumaczymy, jakie są skutki wyroku, później jakie będą drogi, no ale z uwagi na to, że jest dużo <laughs> ostatnio tych pytań, no to uważam, że ta rozmowa jest bardzo zasadna.
Tak.
No i też prowadzi do tego, że ten sukces naszych członków społeczności Życia Bez Kredytu jest coraz większy, bo pamiętajmy, że już niemal 400 wyroków, które zapadają pod rząd i to liczymy oczywiście od uchwały 3 CZP 6/21, czyli która niespełna 2 lata temu miała miejsce, więc pokazuje to, ile jest wyroków.
Tak.
Ich będzie coraz więcej, chociażby biorąc pod uwagę ten ostatni okres, kiedy przyjmowaliśmy i wstrzymaliśmy w pewnym momencie przyjmowanie tych spraw do Wydziału Frankowego z uwagi na nowelizację kodeksu postępowania cywilnego, no to zdarzało się, że dziennie i po 15 pozwów składaliśmy. Także powiem tylko tyle. Na pewno <laughs> należy spodziewać się w najbliższych latach, że ten Departament Sukcesu, tak, <laughs> będzie coraz bardziej potrzebny i będzie się zwiększał.
Tak.
No i tego sobie życzmy i życzmy wszystkim członkom naszej społeczności.
Dokładnie tak, żebyście jak najszybciej trafili pod opiekę Departamentu Sukcesu. A zanim traficie pod opiekę Departamentu Sukcesu, to chcemy Was zachęcić, żebyście trafili pod skrzydła najlepszych trenerów i nauczycieli w ramach społeczności Życia Bez Kredytu. Ruszamy z nowym projektem, z projektem Wellbeing ŻBK, w którym mamy zamiar zadbać o to zdrowie psychiczne i fizyczne członków społeczności, żeby przygotowali się najlepiej jak tylko można właśnie na ten sukces.
Tak, oczywiście nasi trenerzy przygotują i wdrożą w życie zmianę waszych nawyków, takich, które dla każdego z was będą możliwe do realizacji. Chodzi tu przede wszystkim o to, żeby poprawić swoje zdrowie, czy emocjonalne, czy też po prostu kondycję fizyczną. I naprawdę nie trzeba do tego wielu poświęceń. Wystarczy po prostu nazwać to wprost, że jesteśmy my jako cała społeczność po to, żeby wspierać Was nie tylko w momencie, w którym te postępowanie sądowe się zaczyna bądź kiedy się kończy, tylko też w czasie trwania tego postępowania. No, w zasadzie tak jak i to w swoim przypadku było, tak? Wiemy, że wiąże się to z dużą ilością stresu i aby pozbyć się z tego stresu, który wynika czy w ogóle z samego faktu posiadania kredytu, czy postępowania sądowego, no to trzeba dać sobie szansę swojemu ciału, żeby zbudować jakieś lepsze zachowania, aby nieco mniej ten stres oddziaływał na codzienne życie, a da się to zrobić.
Mhm.
No ja sam po sobie wiem, ty to wiesz po sobie, wielu członków naszej społeczności również już funkcjonuje w tym, powiedzmy, nabyło nowe nawyki, dzięki którym się lepiej życie i właśnie dlatego zdecydowałem, że jeżeli to pomaga nam, to powinno też pomóc innym, a naprawdę nie trzeba wiele czynności, aby doprowadzić do tego lepszego, jak to się mówi, dobrostanu, tak?
Mhm.
Czyli tego well-beingu. Zresztą, co ciekawe, ostatnio po tym, jak już jakby opracowaliśmy to, bo to przecież to teraz zaczynamy, ale to już kilka miesięcy temu mieliśmy w planach, to nawet pojawił się ostatnio w jednej z portali informacja, jakie będzie w przyszłości 10 najbardziej pożądanych zawodów i jednym z nich był dyrektor do spraw well-being, czyli właśnie osoby, która będzie wspierała pracę zarówno tutaj ekspertów, bo tak samo i u nas będzie. My zaczynamy od ekspertów, którzy potrzebują również z uwagi na natłok pracy wsparcia od nas.
Mhm.
I ja tutaj nie mówię o jakichś karnetach do jakichś tam, powiedzmy, nie będę tu wymieniał firm, ale jakichś tam miejsc, gdzie jak wiadomo ciężko bardzo często dostać się do lekarza czy do jakiegoś specjalisty, tylko tutaj mówimy nie o leczeniu, tylko mówimy o zapobieganiu pewnych skutków. No bo jeżeli mamy jakieś problemy, nie wiem, z bólem głowy, no to z czegoś one wynikają, tak?
Tak.
Można pójść do lekarza, dostać tabletkę, albo można próbować robić to tak, że ten stres nie będzie aż tak bardzo implikował tych naszych, powiedzmy, bodźców, które później mogą się przełożyć na jakieś problemy zdrowotne.
Mhm.
Miejmy nadzieję, a już widzę, że jest bardzo wielu chętnych, bo długo o tym już mówimy, że faktycznie będzie to Wam też pomagało, a ja obiecuję Wam, że naprawdę my nie będziemy wymagali wiele, chociaż oczywiście ci, którzy się najbardziej będą angażowali, będą mogli wygrywać. I to dużo.
Tak. A to, co ważne i to chyba, czym chciałabym spuentować tę rozmowę naszą o well-being, to, że rusza taki program dla członków społeczności Życia Bez Kredytu w żaden sposób nie umniejsza albo nie zmniejsza wagi tego, do czego powołana jest społeczność Życia Bez Kredytu, czyli do pomocy frankowiczom. I cały czas te sprawy frankowiczów są prowadzone na najwyższym poziomie i frankowicze mają ogromne wsparcie. A wydaje mi się też jako byłej już frankowiczce, że to, co ważne dla frankowiczów też będzie, to to, że między postępowaniami czujesz taką pustą dziurę, taką, że nikt się nie odzywa, bank cisza, sąd cisza, kancelaria cisza, a ty możesz właśnie w tym momencie takiej ciszy między rozstrzygającymi sprawami czuć się członkiem tej społeczności jeszcze mocniej właśnie przez takie fizyczne zaangażowanie i też kontakt z ludźmi, którzy chcą cały czas pomagać i cały czas chcą wspierać, bo od tego jest społeczność właśnie, żeby się wspierać na bardzo różnych płaszczyznach.
Bardzo tak, to bardzo dobrze powiedziane. Ja też podsumuję od siebie jedną puentę. Może dodam, że biorąc pod uwagę przekrój członków naszej społeczności, którzy pozwali zdaniem banku, no jest ponad 2000 spraw, razy dwa średnio jest kredytobiorców w każdej sprawie, no to jest już niemal 5000 osób, które codziennie, powiedzmy, potencjalnie mają z nami kontakt. I naprawdę te osoby, które wiem, że są zaangażowane sportowo, są sportowcami, czy w ogóle w jakiśkolwiek inny sposób no dbają o ten właśnie dobrostan, powtórzymy to jeszcze raz, spolszczony well-being, to tak naprawdę zauważam, że oni lepiej przechodzą ten proces, mniej się tym denerwują. Więc skoro tak, skoro my mamy tego narzędzia, mamy świetnych trenerów, którzy osobiście nawet mi pomagają codziennie, to wydaje mi się, że fajnie by było, żebyście ci, którzy oczywiście chcą, bo to nie będziemy nikogo namawiać, tym bardziej, że to jest jakby tylko i wyłącznie forma wsparcia, a nie jakiś nakaz do wykonywania tych czynności, żeby naprawdę spróbować przynajmniej zmienić te swoje nawyki, a jak się zmieni nawyki, no to wtedy już dużo łatwiej jest we wszystkim, nie tylko tutaj w postępowaniu sądowym, ale po prostu być może pomoże to właśnie w tym życiu i tak jak już tutaj Kasia powiedziała, do momentu tego, który będzie związany z prawomocnym wyrokiem, na pewno będzie Wam to wsparcie bardzo mocno potrzebne, a później mam nadzieję, że te nawyki dobre z Wami pozostaną, a będziecie dodatkowo jeszcze, co najważniejsze, i to się absolutnie zgadzam, dzięki naszym ekspertom nie z działu well-being, tylko z działu prawnego, ekonomicznego, finansowego czy też administracyjnego, to dzięki nim będziecie mieli stwierdzenie nieważności umowy na zasadzie teorii dwóch kondykcji, bo wiemy, jak wygląda dzisiaj orzecznictwo.
Tak.
Natomiast te wszystkie dodatkowe projekty i programy robimy właśnie po to, żeby Was dodatkowo wspierać w innych obszarach życia.
Bardzo dziękuję, Kamil, za wizytę w studiu, a Was zachęcam do korzystania z naszego nowego programu Wellbeing.
Dziękuję.
Do zobaczenia.